Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak zarządzać A N C w słuchawkach XIAOMI Buds trzy T Pro. Musisz zacząć od otwarcia aplikacji, a teraz powinniśmy włączyć A N C. Więc po prostu zakładam słuchawki na uszy i włączymy to. Zaczynamy. Teraz, e, możesz kliknąć tutaj na redukcję hałasu lub przytrzymać prawą lub lewą słuchawkę. A tutaj mamy trzy tryby. Oczywiście mamy też adaptacyjną redukcję hałasu. Możesz to również używać w porządku. A tutaj mamy domyślnie tryb głęboki. Ale jeśli nie chcesz tak silnej redukcji hałasu, możesz wybrać tryb zrównoważony lub nawet lekki. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw lajka pod filmem. To dla nas ważne. Do zobaczenia.